Witajcie. Jestem Oliwia. Mm. Mama mi dała telefon, no i się nagrywam. Ym, mam fajne zabawki. Teraz jestem na dole. Na górze mam o tak tamte schody. O tamte, nie? No i no i one idzie się po schodach, a tam jest mój pokoik i też jest tam, no chyba wiecie. Tam jest, tam jest mój pokoik, a jeszcze na górze jest sypialnia, jest łazienka, jest biuro nawet mojego taty, a to salon, gdzie tata często śpi. Teraz jest rozłożone łóżko i jest bardzo piękna pościel. O taka Władki. Ja właśnie na niej leżę i o, no i tu jest fajnie. Tu na dole jest jeszcze kuchnia. No i jest tu fajnie. Pytacie, na co się patrzę? Patrzę się na, na telefon, jak się nagrywam, ale możecie widzieć, że że no, że patrzę gdzieś indziej. Jutro przyjdzie yy, Ala z mojej klasy i ona jest bardzo fajna. No i wam powiem, że chciałam z nią iść na łyżwy, ale niestety pozwoliła jej mama tylko do domu. Jeżeli dzisiaj byłam yy, w szkole, no to wtedy mama się zapytała po szkole, yy, czy Ala może przyjść. Wybaczcie, że cały czas mówię, yy, ale nie wiem, co powiedzieć jeszcze. Może nagram, jak zelfy się bawię, tylko nie wiem, gdzie są zelfy. No szkoda. Dzisiaj moja Tosia, koleżanka też z klasy, yy, to ona, to ona miała chyba od Mikołaja lub kupiła sobie takiego zelfa, co pachnie. Ja bym chciała mieć taką, ja bym chciała mieć takiego samego zelfa, tylko czekoladkę. Yy, ta, ta czekoladka to pachnie o czekoladzie, tak się domyślam. No i No i ona tak fajnie pachnie. No i ja bym chciała takiego zelfa, ale nie mogę od mamy. Chcecie zobaczyć filmik? Widzicie? Słyszycie? Jak nie słyszycie, to trudno. Pokazałam wam reklamy, które... ale niestety już szybko minęło i pokazałam wam inną. Szkoda. Nawet nie zauważyłam. Ale jak zobaczyłam na ekran, że to się kończyło jakieś, nie wiem, puzzlach. O, to jest fajne. To Dexter jakiś w ogóle wam nie, nie będę pokazywać. Wyłączę się na chwilę, bo zaraz pewnie nie będę mogła nagrywać. Dobra.